To piąta edycja, 4 lata w zasadzie minęło od pierwszej. Mam takie wrażenie, że zrozumiała grupa, do której kierowana jest ta impreza, że to nie jest coś, co ich może dotyczy ich w nieznacznym stopniu, tylko coś, co może im tak naprawdę zorganizować, zmienić życie, ubarwić je. Jednocześnie też myślę, że mimo głosów takich o pewnej stygmatyzacji, czyli wycinaniu pewnej grupy ze społeczeństwa i robienia imprezy dla nich, oni jednak tutaj się dobrze czują. Nawet jeżeli stykają się na różnych stanowiskach z osobami młodszymi, bo to bardzo często tak jest, że te młode osoby bardzo energiczne proponują im czy to formę spędzania wolnego czasu, czy też formę zainteresowania się sobą w pewien sposób, to jednak czują, że jest to podane w takiej formie, w jakiej właśnie ta grupa starsza, nazwijmy, chociaż ona jeszcze to 50+ to nie jest taka grupa, o jakiej myślimy, bo ta starość jednak jest też podzielona na różne grupy wiekowe, ale jednak czują oni, że to jest do nich adresowane. Chociażby ten autobus, który stoi w tym roku przed targami, gdzie panie no muszą naprawdę mieć anielski spokój, bo seniorzy pytają w przypadku karty PK i nie dziwię się, bo również my mamy wątpliwości, a co dopiero oni, pytają o takie detale, jak to życie ich w autobusie czy w tramwaju będzie wyglądać za jakiś czas, że tam naprawdę powtarza się wiele rzeczy, ale ze stoickim spokojem jest to tłumaczone. Te targi bardzo się zmieniły. Myślę, że stały się taką enklawą, na którą seniorzy w Poznaniu na pewno bardzo czekają, ale ja na przykład wczoraj w pierwszym dniu, gdy robiłam nagrania dla Polskiego Radia, dla Radia Merkury, miałam problem, żeby trafić na kogoś z Poznania. Miałam tutaj seniorów z Grodziska, z Nowego Tomyśla, z Wągrowca, czyli widać, że przyciąga ta oferta też osoby naprawdę z ościennych miejscowości, co jest bardzo ważne, żeby nie mieć takiego poczucia, że jeżeli coś się dzieje dla tej grupy, to dzieje się wyłącznie w Poznaniu.